Witajcie! Dzisiaj zrobimy sobie taki filmik, w którym porównamy sobie wszystkie kryształy Versace. Mamy do wyboru, przynajmniej ja posiadam na chwilę obecną trzy, bo są to wersje e, wody perfumowanej, jeżeli chodzi o e, Versace Crystal Noir, wody toaletowe, jeżeli mówimy o Bright Crystal, i Yellow Diamonds jest też w przypadku tej teraz wody toaletowej. Jest wersja Intense, weszła niedawno na rynek, jeżeli chodzi o y, kryształ żółty, i wersja Absolu, jeżeli chodzi o Bright Crystal, ale też jej nie posiadam. Także będę mówić tylko to, co, o tym, co mam. Może zacznijmy sobie od Versace Bright Crystal. Powiem Wam, że to jest jeden z moich ulubionych zapachów, dlatego że odznacza się bardzo dużą uniwersalnością. Ten zapach możemy nosić zarówno na dzień, jak i na wieczór, chociaż ja zdecydowanie jestem zwolenniczką dziennego noszenia tego zapachu. E, przepiękna piwonia, jedna z moich ulubionych. Kompozycja kwiatowo-owocowa, wodna. Mamy tutaj lilię wodną i tą piwonię i delikatne jakieś owoce. Całość jest naprawdę bardzo niezobowiązująca. Świetnie sprawdzi się w targecie od nastolatki do osoby, kobiety dojrzałej. Także myślę, że to jest też duży plus w tym wypadku. Może nie jest to zbyt oryginalny zapach pod względem kompozycji, ale z drugiej strony jest to taka, tak, to są takie perfumy, w których odnajdzie się bardzo dużo osób. Z jednej strony może to być traktowane jako minus, z drugiej strony jako plus. Dla mnie jest to zaleta. Bardzo lubię nosić latem, lubię nosić wiosną i e, czasem jesienią. Zimą troszeczkę jest dla mnie za chłodny, nie sprawdza się. Zimą wolę bardziej otulające zapachy. Bardzo dobra trwałość, e, projekcja umiarkowana. I jeżeli chodzi o e, tutaj moje polecenie, to zdecydowanie jest właśnie bardzo uniwersalnym zapachem, tak jak powiedziałam. Myślę, że jeżeli szukamy takiego zapachu na co dzień, niekoniecznie właśnie na wieczór, takiego do pracy na co dzień, niezobowiązującego, chyba już to trzeci raz <laughs> mówię, to myślę, że spokojnie możemy wybrać Bright Crystal, bo jest to kompozycja, która zasługuje na uwagę. Dalej przejdziemy sobie. Kolejny zapach to jest Versace Crystal Noir, czarny kryształ tak zwany, jeden z moich ulubionych. Właściwie ze wszystkich kryształów kocham najbardziej ten, z tego względu, że jest bardzo tajemniczy. Mamy tutaj odrobinę po prostu takiej tajemniczości, ale też zmysłowości i dużo, dużo, szalenie dużo kobiecości. Przepięknie. I teraz powiem Wam, że to jest wersja wody perfumowanej. Woda perfumowana, zdecydowanie, bo też część mnie was, z Was mnie o to pytała, woda perfumowana jest bardziej bliskoskórna. Woda toaletowa ma większy taki ogon, ma lepszą projekcję.
Czyli woda perfumowana tak naprawdę zostanie w tym wypadku tak samo długo na skórze jak woda toaletowa, ale będzie tak cicho siedzieć na niej. Natomiast woda toaletowa bardziej będzie się wybijać, ma lepszą projekcję, będzie bardziej wyczuwalna, więc dla tych osób, które, e, którym zależy na tym, aby zostawać, zostawiać ze sobą taką zapachową chmurkę, to niech postawią na wodę toaletową. Niech nie sugerują się tym, że woda perfumowana będzie trwalsza, bo trwałość w tym wypadku jest praktycznie taka sama. Woda perfumowana jest bardziej kremowa, woda toaletowa jest bardziej taka um, piżmowo-rześka, jeżeli możecie się domyślać, co mam na myśli. I ten zapach może się rozwinąć w zależności od pH skóry bardzo różnorodnie. Raz gęsto, ciężko, tajemniczo, potem możemy mieć efekt takiego piżmowego mydełka, troszeczkę takiej, takiej um, mydełkowatości możemy mieć w tym zapachu. I w końcu trzeci etap to jest etap mój, gdzie moja skóra po prostu wybija nuty świeże, więc bardziej jest taki świeży, troszeczkę ma coś, coś z mydełka, ale nie takiego ciężkiego, tylko bardziej takiego fresh, takiego świeżego. Więc myślę, że ja powiem Wam, że bardzo dużo komplementów uzyskałam na temat tego zapachu podczas jego noszenia i w dziewięćdziesięciu procentach były to komplementy od mężczyzn, także panom bardzo, bardzo mocno podoba się ten zapach. Bez względu tutaj dostałam komplementy od młodszych mężczyzn, od chłopaków, od nastolatków, jak również od mężczyzn bardzo dojrzałych, więc tu jest przekrój jest różnorodny, także bardzo Wam polecam, doskonała trwałość, doskonała projekcja. Zapach, który naprawdę chwyta nas za serce. Mam przepiękne wspomnienia związane z tym flakonem, z tymi perfumami, także Wam serdecznie polecam. Świetnie sprawdzi się na wieczór, idealnie. I ostatnia pozycja z domu Versace, jeżeli chodzi o kryształy, to jest Yellow Diamonds. I teraz wiecie co, bardzo słaba rzecz, naprawdę bardzo słaba rzecz, nie zasługująca na wydanie Waszych pieniędzy. Ja na początku, jak ten zapach powstał, to myślałam, że yy, znaczy początek jest taki bardzo świeży, taki bardzo czysty. Myślałam, że gdzieś się ładnie jakoś rozwinie ten zapach albo coś ciekawego zaprezentuje sobą, ale niestety nie. Jest bardzo nudny, jest bardzo pospolity i tak naprawdę to możemy go śmiało mylić z takimi zapachami katalogowymi. Jeżeli chcecie otrzymać ten efekt takiej właśnie świeżości, takiej wodnej trochę świeżości kwiatowej, to proponuję zapoznać się za zapachami dosłownie katalogowymi, takimi jak znajdziemy w katalogach Oriflame czy Avonu i tak dalej, i tak dalej, bo zapłacimy dużo mniej, a jakością nie będą odbiegać. Także Versace tutaj się nie popisało, jeżeli chodzi o dom mody, tak? Nie popisał się ten dom mody, niestety, i szczerze mu powiem, że jestem zawiedziona bardzo, bardzo.
No, za takie pieniądze, bo dosyć wysoko się też wycenia ten zapach, oczekuję zdecydowanie lepszej jakości, trwałości, jakiejś konkretnej projekcji. I zgadza się, że zapachy takie, no nazwijmy to niekoniecznie rzucające się w nos, są na rynku potrzebne. Ale jeżeli już, no to wypadałoby jednak trochę podciągnąć tą kompozycję i dać coś, co mimo wszystko odróżniałoby chociaż jakiś delikatny akcent, żeby odróżniać daną kompozycję od innej. A tutaj w tłumie tego wszystkiego to tak naprawdę nie wiemy, czy pachniemy czymś z Oriflame, czy co, czymś z Avonu, czy, co, czy po prostu tym właśnie żółtym kryształem Versace. Także absolutnie Wam nie polecam tego zapachu. Na rynku mamy dużo podobnych, lepszych jakościowo perfum, więc po prostu szkoda wyrzucać swoje pieniądze. Bardzo mi jest przykro to mówić, ale niestety taka jest prawda. Okej. Myślę, że to byłoby na tyle. Także dajcie znać, czy lubicie któryś z kryształów Versace i, i dlaczego. Moim ulubionym jest czarny i myślę, że długo, długo to się jeszcze nie zmieni. Także pozdrawiam Was serdecznie, miłego dnia i do zobaczenia.